Cześć, dzień dobry, z tej strony Niemojewa. Kochani, muszę was przeprosić, że tak długo nie było żadnych materiałów na kanale, ale wiecie, koniec roku szkolnego widzowie się zbliża i inne różne obowiązki, więc musiałem po prostu złapać trochę świeżości, aby do tego YouTube'a nie wrócić tak sztywno. Dlatego dzisiaj dla was przygotowałem top pięć anime na korona. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba i życzę wam miłego oglądania, kochani.
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Hej!
Na pierwszym miejscu Akame ga Kill. Anime to opowiada o przygodach Tatsumiego, który wyrusza do stolicy, aby zdobyć pieniądze i sławę, by uratować swoją wioskę. Po przyjeździe do stolicy spróbował znaleźć pracę w barakach, lecz jako iż był zbyt porywczy, został wyrzucony, po czym zagadała do niego pewna dziewczyna z dużymi bimbołami, wiecie o co chodzi widzowie, która proponuje pomoc w znalezieniu pracy za postawienie obiadu. Tatsumi zgadza się, dziewczyna mówi, iż zna pewnego wojskowego, który za drobną opłatą może go wcielić szybko do wojska, lecz został on oskamowany przez nią, mówiąc w skrócie. Bez pieniędzy na nocleg postanawia spać na ulicy, gdzie zostaje znaleziony przez panienkę Arię, która proponuje mu nocleg. Podczas zakupów z Arią dowiaduje się o Night Raid, organizacji przestępczej działającej w stolicy. W nocy rezydencję atakuje Night Raid. Tatsumi stara się obronić Arię, w tym momencie Cycata Baba pokazuje prawdę o Arii, która wabiła ludzi i ich torturowała. Między ludźmi znajdują się dwoje przyjaciół Tatsumiego. Po zobaczeniu tego Tatsumi zabija Arię, a Cycata Baba zabiera go ze sobą do Night Raid. Bajeczka jest giga brutalna, widzowie, i prawdopodobnie mało co z tego zrozumieliście, ale naprawdę polecam wam giga z całego serduszka, ponieważ jest po prostu mła na jakiś dobry wieczorek, o.
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Hej!
Główną bohaterką jest Ryuko Matoi, która zostaje przeniesiona do Akademii Honnoi, w której rządzi Kiryuin Satsuki, przewodnicząca Rady Uczniowskiej, która po drodze do szkoły spotyka Mankan Shokumaku w świecie Kill la Kill. Duża część zależy od wystrzałowych mundurków, którą dają ci dużą moc podczas noszenia. Matoi szuka właściciela drugiej połowy ostrza nożyczek, którymi walczy. Gdy zauważa przewodniczącą, zaczyna krzyczeć do niej, czy coś wie. Próbuje ją uderzyć, lecz zostaje powstrzymana przez członka rady. Po przegranej wraca do swojego zniszczonego domu, gdzie spada do podziemi, gdzie znajduje wystrzałowy mundurek, pamiątkę po ojcu, który go stworzył. Matoi nazwała go Świeżak i ma nadzieję, iż z jego pomocą będzie w stanie pokonać przewodniczącą. Świeżak nie jest jednak normalnym wystrzałowym mundurkiem, ale to już musicie się sami dowiedzieć. Anime jest z gatunku ecchi, więc mega polecam, jeśli nie oglądaliście, kochani.
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Hej!
Historia zaczyna się od samozapłonu jednego z pasażerów w pociągu. Na przystanku, na którym zatrzymał się pociąg, znajduje się nasz main hero Shinra Kusakabe, który jest nowym rekrutem ósmego zastępu specjalistycznej straży pożarnej. Po przybyciu do kwatery głównej zostaje przedstawiony reszcie załogi. Shinra chce zostać bohaterem ratującym innych przed samozapłonem, czyli spontanicznym zapalaniem się ludzi wbrew ich woli, która sprowadza śmierć w Japonii. Shinra szybko się odnajduje i zaczyna mieć inne duże i poważne przygody. Poznaje wielu interesujących ludzi, więc jeżeli nie oglądaliście tego, kochani, to polecam również z całego serduszka, bo w sumie wszystkie anime dzisiaj wymienione to są takie, według mnie bynajmniej, perełeczki fajne do obejrzenia.
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Hej!
Numer cztery. One Punch Man. Jest to komedia opowiadająca zmaganie głównego bohatera Saitamy, który chciał być bohaterem, przez co zaczął ćwiczyć. Zaczął biegać dziesięć kilometrów dziennie, robić sto pompek, sto przysiadów i sto brzuszków. Tak długo, aż wypadły mu wszystkie włosy. Na jego nieszczęście stał się tak silny, że zaczął pokonywać wszystkich wrogów jednym ciosem, co zaczęło go nudzić i doszedł do wniosku, iż jest to smutne i nudne życie. Chciałby choć raz zostać zranionym, dlatego został bohaterem, by mieć okazję zawalczyć z silnymi przeciwnikami. W drodze do znalezienia takiego przeciwnika spotyka Genosa, który chce, aby go trenował, by stał się choć trochę tak silny jak Saitama. Ta ryżowa opowieść jest dobrą parodią każdego anime o superbohaterach.
Dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Hej!
Pełna akcji historia licealisty i jego przyjaciół, którzy biorą udział w epickim turnieju, którego uczestnicy to najwięksi i najsilniejsi znawcy różnych stylów walki, nastolatkowie z boskimi mocami, tajemnicza organizacja i nagroda, którą jest wszystko, czego zechcesz, jeśli postawisz to, co jest dla ciebie najważniejsze. Anime jest mega przyjemne w odbiorze, więc mam nadzieję, że wam się spodoba, kochani. To na tyle ode mnie, kochani. Trzymajcie się cieplutko, nie zapomnijcie zostawić po sobie łapeczki z komentarzem dla zasięgów naszego kanału. Trzymajcie się jeszcze raz, yo!